Kochani, najnowsze orzeczenie Sądu Najwyższego 1 CSK 969/25, czyli rozliczenia w konkubinacie po ustaniu tegoż konkubinatu. Otóż o tyle ciekawe jest to orzeczenie, że zastępuje w dużej mierze wolę stron. Ktoś, kto nie chciał być w związku małżeńskim, nagle okazuje się, że jeśli chodzi o podział majątku, to jest, a świadczenia, które wykonywał konkubent, w tym wypadku konkubentka, kobieta, stają się nagle nienależne, jeżeli jedno ze stron postanowiło ten konkubinat zakończyć. Otóż w wyroku tym sąd stwierdził, konkretny sąd, konkretna osoba, że oczywiście, jeżeli mieszkaliście razem i jedno gotowało drugiemu, prało, sprzątało, ale też dostarczało środków utrzymania po to, żeby jedno mogło siedzieć w domu i wykonywać właśnie te, jak to mówią, niewdzięczne czynności, no to wtedy te świadczenia stają się nagle nienależne. I to nie stają się nienależne naprzód od daty zakończenia tego konkubinatu, tylko one nigdy nie były należne i ponieważ konkubinat się zakończył, to te świadczenia, które były w przeszłości spełniane, no nagle stają się nienależne. I ktoś, kto korzystał, benefitował z tego, że jedna osoba pracowała, a druga nie pracowała, no ale pomagała w prowadzeniu gospodarstwa rolnego, to nagle okazuje się, że no to jest nieprawda i za tą pracę trzeba zapłacić, ponieważ się konkubinat skończył. I tutaj wchodzi oczywiście kwestia rozliczeń, tak? Czyli no dobrze, to a ile ta osoba w takim razie kosztowała, tak? Czyli jeżeli ktoś świadczył pracę, bo do tego to się sprowadza, no to oczywiście za tą pracę trzeba zapłacić, ale też korzystał z mieszkania, z wody, z prądu, korzystał z jedzenia, z wyjazdów, z hobby, no a to już nie jest przymiot pracownika. W związku z czym należy to rozliczyć. I teraz system, a właściwie platforma analityczna wad.tb pomaga w takim rozliczeniu. To rozliczenie można bardzo łatwo zobaczyć, analizując rachunek bankowy i analizując, ile taka osoba kosztowała. Czyli jeżeli miała kartę dodatkową do waszej karty, jeżeli miała dostęp do waszego konta i realizowała przelewy, czy to blikiem, czy z bankomatu, czy po prostu przelewy z konta, które de facto było wspólne. Wrzucacie taki PDF, taki wyciąg rachunku za okres, który was interesuje, do divortium. Już macie odpowiedź, ile ta osoba wydała na siebie. I jeżeli wy macie jej zapłacić jakąś kwotę pieniędzy za te rzekomo nienależne świadczenia, to możecie to potrącić z tą kwotą pieniędzy, która ta osoba jest wam winna z tytułu tego, że korzystała z waszych dóbr.